Grupa Azoty. Główny partner klubu sportowego ZKS Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.
Na pewno pierwsza połowa może troszkę za bardzo spała z naszej strony. Mieliśmy tam jedną sytuację, którą jeżeli byśmy wykorzystali, może by ten mecz się troszkę inaczej ułożył. Ale ogólnie jestem zadowolony, ponieważ w drugiej połowie zagraliśmy bardzo agresywnie. Z 2-0 wyciągliśmy na 2-2. Także kolejny punkt. Nigdy nie oceniam poszczególnych zawodników, na pewno nie przy kamerach. Jeżeli się dzieje, to na pewno się dzieje to w szatni. Próbujemy wyeliminować takie błędy. Dzisiaj, tak jak mówisz, poszły dwie wrzutki z naszej prawej strony, ale oprócz tego, że poszły dwie wrzutki, było złe krycie najpierw obrońcy środkowego przy drugiej bramce, a przy pierwszej bramce po prostu dwóch stoperów, którzy nie wyskoczyli do zawodnika, który strzela bramkę. Taka sama bramka padła w meczu z Koroną Kielce, gdzie stoimy, patrzymy, przyglądamy się, a zawodnicy strzelają na bramkę. Więc na pewno jest to nasz mankament, na który musimy zwrócić uwagę i na pewno będziemy musieli go w najbliższym meczu poprawić. Na pewno chcieliśmy się więcej utrzymać przy piłce. Na pewno chcieliśmy wyeliminować błędy prostych, niedokładnych podań i po prostu czekać, czekać. Graliśmy wysoko dwoma pomocnikami bocznymi, których chcieliśmy wykorzystać, ponieważ tutaj boisko naprawdę jest duże, szerokie. Nie udało się może do końca. Udało się strzelić po dwóch stałych fragmentach gry, także znowu to cieszy. Przegrywaliśmy 2-0. Musieliśmy podjąć ryzyko i zagrać dużo wyżej, dużo agresywniej. Zagraliśmy na trzech napastników. Przyniosło to efekt. Szkoda, że troszkę brakło czasu. Bardzo dobre uderzenie Bartka Jasińskiego, bramkarz obronił. Także tak jak mówię, ta druga połowa była dużo lepsza z naszej strony. Ale trudno. Mamy jeden punkt. Jedziemy dalej.
No ja mogę powiedzieć tak, no bardzo szkoda, że nie udało nam się dowieść zwycięstwa do końca. Wygrywaliśmy 2-0 po prostu po dwóch ładnych akcjach skrzydłem i dwóch pięknych bramkach. Mieliśmy bramkę na 3-0 i właśnie tu, jak to stare porzekadło mówi, nie strzela się na 3, to niestety zremisowaliśmy. Pod koniec troszkę żeśmy wsiedli, ale tak jak mówię, no myśmy od początku zaczęli wysoko i agresywnie i wiedzieliśmy, że potem może troszkę sił braknąć, ale mimo wszystko za bardzo żeśmy się cofnęli. <clears throat> Za bardzo żeśmy się cofnęli i to jest chyba główna przyczyna tej naszej straty punktów, bo tak trzeba powiedzieć, wygrywając 2-0, no tośmy stracili te punkty. Ale kolejna sprawa to to, że straciliśmy po stałym fragmencie gry bramkę, no, bramki obydwie, a wiedzieliśmy, czego się spodziewać, bo czytamy, bo śledzimy i wiemy, z czego nasz zespół, że tak powiem, słynie i jak zdobywa bramki. I to jest trochę niepokojące, bo tak jak mówię, wiemy, Jakby czegoś najbardziej wystrzegać, a mimo wszystko nie potrafimy temu zapobiec. No, oceniając zespół gości, na pewno bardzo solidny zespół. Pewnie czwarta czy piąta kolejka pokaże, czy to jest zespół na jaką część tabeli. My w dalszym ciągu też nie wiemy, jaki my prezentujemy poziom, bo tak jak mówię, no my też jesteśmy nowym zespołem w tej lidze i można powiedzieć, że bardzo, bardzo nowym składem kadrowym, bo raz, że nam odeszło paru zawodników, to jeszcze kontuzje nas przetrzebiły i jesteśmy takim, powiedzmy, też nie wiemy, na co nas będzie stać w tej lidze. Będziemy się ustawiali do grania tak, żeby przechwycić piłkę wysoko i zagrać, pojechać do bramki, skonstruować jakąś akcję. Próbowaliśmy parę razy tam założyć pressing na jednej czy na drugiej stronie. No, wiadomo, no nie zawsze to wszystko wychodzi to, co się chce, prawda? Ale mówię, no trenujemy, mówię, dużo gry bokami, fajnie, że w drugiej połowie nam to przyniosło efekt i po tym, co próbujemy grać, udało nam się strzelić dwie bramki. Pierwsza bramka to jest chyba gapiostwo, bo ja mówię tak, straciliśmy bramkę po stałym fragmencie gry, gdzie przeciwnik uderza piłkę głową z wysokości no, bioder. No. Mówię, no to nie jest to, że ktoś mnie przeskoczył, ktoś wygrał pojedynek główkowy, tylko ktoś mnie ubiegł. No to jest gapiostwo. No. Dlatego ja mówię, no nie wolno takich rzeczy. Tym bardziej, że z krótkiego rogu a uczulaliśmy się, a ćwiczyliśmy wczoraj na treningu, jak się ustawić do takiej piłki, jak temu zapobiec. I o dziwo, no tak jak mówię, no druga bramka, owszem, no też tam był błąd w kryciu, ale nie mam pretensji, że ktoś idzie, skacze do głowy i przegrywa tą głowę, bo ktoś jest ode mnie sprawniejszy, skoczniejszy, no to ale podjął walkę, no ale tutaj pierwsza bramka, no to jest typowe gapiostwo, prawda? A druga sprawa to jest to, żeśmy trochę za bardzo się cofnęli w drugiej połówce, 10 minut ostatnie i już pozwalaliśmy bez problemu wyprowadzać piłkę tam obrońcom gości i nie mieli żadnej przeszkód w tym, żeby tą piłkę wyprowadzić i swobodnie sobie rozegrać. To jest nasz podstawowy błąd.
I jaki cel w tym sezonie Unii Tarnów? Awans?
Proszę pana, no to jest, pytali się mnie o to samo dziennikarze w Ostrowcu. Ja powiem tak, nie mam najmniejszego pojęcia. My dysponujemy tak nowym składem, że nie wiemy, czego się spodziewać w tym zespole. No, będziemy chcieli grać, wygrywać jak najwięcej meczy.
Pytam dlatego, bo każdy, kogo się pytamy, mówi, że nie ma faworytów w tej lidze.
Wie pan co, no, faworyci się tu objawią po czwartej, po piątej kolejce. Natomiast tak jak my, mówię, no raz, żeśmy się stracili dużo zawodników z kadry, ubogiej kadry drugoligowej, to dodatkowo nas przyczepiły kontuzje, które są to kontuzje wykluczające zawodników na dłuższy okres czasu i my dzisiaj żeśmy grali w składzie dwoma juniorami i czteroma juniorami na ławce, także jesteśmy naprawdę zespołem, gdzie chłopcy młodzi się ogrywają. To są chłopcy, którzy debiutują wszystko w rozgrywkach seniorskich i trudno powiedzieć, jak my się będziemy prezentowali.
Dzisiaj był pan zadowolony z tej młodzieży?
Tak, jestem zadowolony z tej młodzieży, bo to są chłopcy, którzy wchodzą i widać, że już można na nich polegać, już jakoś jeden mniej, drugi bardziej podoła, czy tam sprosta obowiązkom, ale widać, że no, wprowadzają coś do tego zespołu i dobrze, że ich mamy, dzięki temu gramy i rywalizujemy.